Słuchajcie, wiem, że tak późna trochę pora, ale zobaczcie, co odkryłem. Mam BeamNG! Yo, siemano, z tej strony Kamilos781. Dzisiaj właśnie zagram sobie BeamNG.drive. Jeju, to jest gra, naprawdę już próbowałem. O, nie reagujcie na rejestrację. Dobra, nieważne. Mamy tutaj Gavrila, ale już, już, już pokazuję wam. Mamy też malucha. Jeju, o, to też jest trochę wczesna pora, ale to jest maluch. I oczywiście to musimy wziąć oczywiście maluszka. <laughs> Zobaczcie, maluszek! A czekajcie, a jak wysiądę? A, to maluszek jest z Grażyną i Andrzejem. Nie? Nie, Grażyna i Hubert. No, ja ich tak nazywam. Albo lepiej. Kurczę, zapomniałem, że ten maluch jest mega, a to mega wywrotny. Co jest problemem, bo ja chcę tu sobie przetestować tego maluszka. Patrzcie. Skok! Skok i na ryj. Bum, bum, bum. No i po maluszku. Ale to nie koniec. To nie koniec. To nie koniec. To nie koniec. Tutaj również. O, taką też przyczepę. Nie wiedziałem, że mam. Zobaczycie sobie. Mam Ibishu Chisai. Chisai, no. <laughs> Chisai. Gdyby co, możecie sobie tutaj mody. I tutaj sobie możecie sobie szukać mody na tutaj i repository. I tutaj możecie sobie szukać modów, a jak chcecie coś wyszukać, na przykład Gavril, nie wiem, na przykład, albo nie wiem, maluch, no to macie tutaj malucha na przykład. No, a na przykład jeszcze wyszukamy sobie Fiat, nie wiem, Fiat, tak mi coś wpadło. Fiat One UK Cop, nie wiem. Dobra, nieważne. Mamy takie po prostu autka. Najbardziej mnie ten maluch interesuje. Dobra, nieważne. Mamy tutaj sobie właśnie tego maluszka. I tyle. Chciałem pokazać, że kupiłem sobie, właściwie mama mi kupiła, BeamNG.drive. Dzięki za oglądanie. Wiem, że to taki trochę krótki odcinek. No, szkoda, że nie dłuższy, ale muszę już kończyć, bo jest taka wieczorna pora. Prawda, Grażyna? No. O, nawet pokiwała, nie? Widzieliście to? Patrzcie. No zobaczcie to. No zobaczcie, no pokiwała nawet. Patrzcie. Czekajcie, no. No zobaczcie, no. To pokiwała. Więc co? Ja was żegnam z tym maluszkiem. No i trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!